Dzień dobry, cześć. Nie mieliśmy okazji zobaczyć się z Wami na targach osobiście, więc spróbujemy pokazać się Wam online, na targach online. Bardzo dziękujemy za zaproszenie na te targi. Yy, chciałyśmy pokazać, chciałam pokazać yy, naszą ofertę, nasze produkty tym, którzy już nas znają, tym, którzy jeszcze nas nie znają i dopiero poznają. Yy, Bardzo mi miło. Jesteśmy na rynku od półtora roku i jesteśmy pierwszą firmą, która w Polsce zaczęła produkować śpioszki na zamek dwukierunkowy. Z czego jesteśmy bardzo dumne, bo to są śpioszki naprawdę znacznie ułatwiające przybieranie, przewijanie maluszków. Śpioszki to jest nasz pierwszy i taki flagowy produkt. Oprócz tego szyjemy też bodziaki, kocyki z wypełnieniem, pościele z wypełnieniem, ale o tym za chwileczkę. Na razie chciałam Wam pokazać yy, działanie naszych śpioszków. To one, wzór Zające i spółka. Mam tutaj mojego małego asystenta, będzie mi pomagał w pokazaniu Wam, co i jak działa. Zamek dwukierunkowy rozpina się od góry i od dołu. Więc przy przebieraniu maluszka wystarczy rozpiąć ubranko w ten sposób i po prostu przebrać piżamkę. Natomiast jeśli chcemy przewinąć maluszka, zmienić pieluszkę, możemy rozpiąć zamek od dołu, więc nie musimy tutaj ściągać całego pajacyka. Wystarczy, że rozepniemy go w ten sposób i zaczniemy maluszka rozbierać i wtedy tutaj wszystko, do wszystkiego mamy dostęp od razu. Mamy pytają nas czasami, czy ten skos zamka nie powoduje, że nóżka utyka w nogawce. Otóż gwarantujemy, że nie utyka, ponieważ przez ponad rok pracowałyśmy nad prototypem tych śpioszków i właśnie nad skosem zamka, żeby go odpowiednio wyprofilować i żeby tutaj wszystko łatwo wchodziło, wychodziło. Do tego elastyczność bawełny bardzo w tym pomaga. Mój asystent niestety ma troszkę sztywne nóżki, ale mam nadzieję, że widzicie, że tutaj po prostu wszystko łatwo się udaje i po zmianie pieluszki wystarczy, że ten suwak zapniemy z powrotem. Błyskawicznie, bezstresowo dla maluszka, szybciutko, zwłaszcza w nocy możecie to docenić, bo zamiast biedzenia się z licznymi napkami możecie po prostu błyskawicznie maluszka przewinąć. Zamek jest certyfikowany bezniklowy i jest podszyty mięciusieńką pliską, więc maluszek ma pełen komfort. A tutaj górny suwak jest zakryty taką specjalną kieszonką, jest tutaj ukryty, o, i pod napkiem, więc tutaj też jest yy, Jest mięciutko. W dwóch pierwszych rozmiarach możecie skorzystać z wywijanych rękawków, nie drapków, a w rozmiarach siedemdziesiąt cztery i osiemdziesiąt możecie wybrać fasony ze stopkami lub bez. Nasza bawełna jest naprawdę super, jest mięciusieńka. To jest bawełna interlock tkana podwójnie, jest oczywiście atestowana, bezpieczna dla, dla niemowląt. Wszystkie nasze produkty szyjemy w Polsce i będziemy szyły w Polsce. Bardzo przywiązujemy wagę do staranności wykonania. Ci, którzy nas znają, wiedzą, że te piżamki są równiutko odszyte, wszystko. Zwracam uwagę na każdy, każdy szczegół. Nasze nadruki projektowała dla nas Joanna Rusinek. Nie wiem, czy ją znacie. Pięknie ilustruje i pisze książeczki dla dzieci. I nasze wzory wykonywane są techniką sitodruku, więc zachowują trwałość i intensywność koloru. Po wielu, wielu praniach nadal są śliczne i mają fajne nasycenie. Także oprócz praktyczności wysoka jakość produktu to jest dla nas bardzo ważna wartość. No i piękno. Bardzo lubimy fajny design i oryginalny i myślę, że udało nam się osiągnąć to na naszych śpioszkach. Tutaj mamy właśnie wspomnianego przeze mnie bodziaka. O, bodziak z kotkiem, który goni włóczkę. Nasze bodziaki mają nieco wydłużony fason, tak, żeby starczały na dłużej. Tutaj możecie zobaczyć nasz kocyk miękki, też ze ślicznym wzorem w ptaszki, również autorstwa, autorstwa Joanny. A tutaj podusia z wypełnieniem. Mamy komplety pościeli mięciutkiej, po prostu jak puch. Jest ozdobiona taką ładną, elegancką lamówką. Także również polecamy. Wypełnienie jest antyalergiczne, także również bezpieczne dla najmniejszych. Serdecznie Was zapraszamy do naszego sklepu w w w kropka łapserdak kropka p l, na nasz fanpage łapserdakowy, na naszego Instagrama. Mamy teraz promocję i dostawa InPost, bezpieczna dostawa do paczkomatów jest za darmo. A oprócz tego z hasłem, z kodem Targi Online dostaniecie w naszym sklepie piętnaście procent zniżki. Więc zapraszamy Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się ciepło, trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia w realu albo online.